Jestem wyjątkową osobą, tak jak ty. Tak samo jak ty mam plany, pasje i marzenia do spełnienia. Cieszę się z każdego nadchodzącego dnia, każdego spaceru z przyjaciółmi, każdego czasu spędzonego na wspólnej zabawie, nauce i wspólnym przygotowywaniu słodkości. Swoją miłością jestem w stanie obdarzyć całą moją liczną rodzinę, a dla mojego rodzeństwa jestem źródłem radości, szczęścia i miłości. Spójrz na mnie przez pryzmat możliwości, które przede mną stoją i perspektyw, które czekają tuż za rogiem. Nie traktuj mnie w sposób szczególny czy wyjątkowy. Ja po prostu chcę się bawić, kochać, nawiązywać przyjaźnie. Empatia to słowo klucz. To ona otwiera ludzkie serca na różnorodność, odmienność poglądów, odmienność wyborów, różny wygląd i różnice w ilości chromosomów, bo tylko tym różnię się od innych. Chcę powiedzieć do ciebie te kilka słów. Poznaj moją historię i zrozum, że jestem tak samo ważny i kochany jak każde inne dziecko. Moje życie jest pełne wyzwań, ale też pełne radości i miłości. Czasem potrzebuję trochę pomocy, ale zawsze staram się robić to, co potrafię najlepiej. Bardzo lubię rysować, śpiewać i tańczyć. Moja mama mówi, że mam bardzo ładny głos i że moje rysunki są piękne. Lubię też pomagać w obowiązkach domowych. Proszę, traktuj mnie z szacunkiem i życzliwością. Nie bój się pytać mnie o moje zainteresowania, o to, co lubię i co mnie cieszy. Chcę się z Tobą dzielić moimi pasjami i pokazywać, jak bardzo potrafię cieszyć się z małych rzeczy. I choć mam mało lat, chcę mieć w sobie moc zmieniania świata. Otwórz swoje serce i umysł na różnorodność, która cię otacza. Zobacz, jak piękny jest świat, kiedy każdy może być sobą.